W tym kwadranciku podzielę się z Wami trochę też swoimi słabościami, bo prawda o człowieku jest taka, że bez Bożej łaski potrafimy tylko grzeszyć. Zapraszam na kwadrancik ze słowem. Dzień dobry, witajcie bardzo bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze Słowem. Tak jak powiedziałem przed chwilą, dzisiaj znacznie nieco inaczej, bo zwykle zaczynam różne moje głoszenia, posługi, nagrania od świadectw Bożego Działania, od świadectw tego, co czyni Pan Bóg w moim życiu. A dzisiaj trochę myślę za przykładem też Świętego Pawła, bo w ostatnią niedzielę słyszeliśmy w słowie, żeby chlubić się swoimi słabościami. Dzisiaj chciałbym podzielić się trochę swoimi no, i też takie mam, żeby nie było. To nie jest tak, że jak ktoś nagrywa wam kwadransiki na YouTube albo słuchacie czyjś konferencji, czyjś um, modlitw, które są prowadzone, nagrywane i dzieją się wspaniałe rzeczy. To znaczy, że ten człowiek jest bezgrzeszny i nie ma swoich, um, swoich rzeczy za uszami. Wszyscy zgrzeszyli, pozbawieni są chwały Bożej, mówi słowo Boże. E, więc każdy z nas potrzebuje Jezusa, każdy z nas, choćby był nie wiadomo kim i robią nie wiadomo co, potrzebuje Bożej łaski i to jest, myślę, nasz wspólny mianownik i możemy wszyscy razem naprawdę dzisiaj spotkać się w tym Słowie i w Słowie, które za chwilę chciałbym z Wami przeczytać. Do tego fragmentu za chwilę dojdę i opowiem Wam całą, myślę, ciekawą historię z tym związaną, ale chciałbym też, żebyście pamiętali o tym, że już niedługo Chwała mu 24, 5 sierpnia. Widzimy się w Krakowie, w Tauron Arenie. Bilety idą cały czas całkiem nieźle, więc zapraszam Was do tego, byście nie czekali na ostatnią chwilę, ale byście zakupowali bilety dla Was, dla Waszych wspólnot, dla ludzi, których chcecie tam też zaprosić. Byśmy spotkali się wspólnie w Krakowie w sierpniu. Już niedługo powstanie taki też pakiecik, który będziecie mogli pobierać zdjęć, w sensie plakatów, też treści na Insta Instastory, które będziecie mogli wrzucić, też podlinkować adres strony, gdzie można nabyć bilety, byśmy wszyscy poczuli się ambasadorami tego, tego wydarzenia. Spływają do nas kolejne świadectwa, bo to zawsze świadectwo uruchamia świadectwo. Ostatnio dodaliśmy świadectwo o Młodej Oliwki, która odzyskała słuch podczas chwałą w zeszłym roku. Teraz doszły do mnie też świadectwa nowe, jedno z nich też po modlitwie. We Wrocławiu jedno z małżeństw napisało, że tak długo starali się o dzieci i, i, i nic z tego nie było. Dzisiaj już e, dzielą się tym świadectwem, że jest z nimi 3-miesięczny synek. To jest naprawdę niezwykłe. Może uda nam się nagrać niedługo te świadectwa, te historie, bo Pan Bóg działa z wielką mocą. Więc naprawdę zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. A w najbliższym w ogóle czasie będzie jeszcze takie jedno wydarzenie. W najbliższy piątek wieczorem w Kokotku będzie wieczór uwielbienia, też z modlitwą. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do Kokotka na festiwal Życia. I ten piątek wieczorem będzie otwarty o godzinie 20. Chyba z tego co pamiętam. Serdecznie Was zapraszam. A chciałbym, żebyśmy dzisiaj przeczytali wspólnie Psalm z ostatniej niedzieli. Rzadko kiedy biorę na gdzieś tam rozważanie słowa Psalmu, ale, ale chcę Wam powiedzieć. Dlaczego ten psalm dzisiaj wybrałem? To jest psalm 123. Myślę, że dwa pierwsze wersety się nam tutaj przydadzą. Słuchajcie, kilka dni temu, to myślę było z tydzień temu, obudziłem się rano z takim poczuciem, że Pan Bóg, Duch Święty, przypomina mi i pokazuje mi mój grzech. Dzień wcześniej miałem taki, taki dzień, który myślę zdarza się czasami każdemu z nas. Dzień, w którym ciągle chciałem się pomodlić, a tak naprawdę się nie pomodliłem, bo ciągle było coś. Albo ktoś dzwonił, albo ktoś prosił o modlitwę, albo ktoś czegoś potrzebował, albo zacząłem z kimś rozmawiać i ta rozmowa się gdzieś tam przedłużyła. Robiłem bardzo wiele różnych rzeczy, ale nie miałem czasu na osobistą modlitwę i na taki czas z Panem Jezusem, gdzie ja czułem w sercu, że ja potrzebuję tego czasu i że też Pan Bóg mnie do tego czasu zaprasza. No i wieczorem już sobie położyłem się i pomyślałem sobie, dobra, pomodlę się trochę należąco, włączę sobie jakieś uwielbienie. No i jak zasnąłem, tak stałem rano, e, tyle było z mojej modlitwy. E, I kiedy wstałem rano, słychać takie pierwsze przekonanie, pierwsze doświadczenie, które miałem w sercu, było takie, e, że poczułem, że Duch Święty mi mówi, Marcin, wczoraj adorowałeś wszystko i wszystkich, tylko nie mnie. I pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, kiedy wstałem po otworzeniu oczu, było to, że klęknąłem e, i zacząłem przepraszać Pana Boga za mój grzech, za, moi, za moje bałwochwalstwo, bo tak naprawdę to jest, to jest bałwochwalstwo, kiedy stawiamy inne relacje innych ludzi, inne rzeczy, e, czynności nad Panem Bogiem, nad Panem Jezusem. I, i, i pamiętam, że przepraszałem Pana Boga za to, że, że nie poświęciłem mu uwagi, bo tak naprawdę, wiecie, i to mi się podświetliło gdzieś bardzo mocno, i tym się z Wami chcę dzisiaj podzielić, że Bóg szuka czcicieli. Jeśli znacie i pamiętacie fragment z Ewangelii z 4 rozdziału, gdzie Jezus rozmawia z Samarytanką, mówi jej rzeczy, których nie powinien o niej wiedzieć, a wie, że miała pięciu mężów i tak dalej, tak dalej. Znacie tę historię, jak nie, to odsyłam was do 4 rozdziału Ewangeliana. I tam wtedy w tamtej historii Jezus mówi w pewnym momencie, że Ojciec szuka czcicieli, to znaczy Ojciec szuka ludzi, którzy będą Go czcili w duchu i w prawdzie. A skoro ojciec ich szuka, to znaczy, że nie ma ich wielu. Jest wielu ludzi, którzy mówią o sobie: Jestem wierzący, ale jest niewielu ludzi, którzy, o których Bóg może powiedzieć: To jest mój czciciel, to jest ten, kto, kto naprawdę mnie czci. I teraz, czym się charakteryzuje czciciel Boga? Czym charakteryzuje się taki człowiek? To jest człowiek, który jest uważny na obecność Boga w swoim życiu, w swojej codzienności, przekładając to najprościej na swoje życie podczas całego swojego dnia. Czciciel Boga to człowiek, który wszystko robi z perspektywy patrzenia na Jezusa. Kiedy wstajesz rano, chcesz na Niego patrzeć, kiedy idziesz przez dzień, chcesz na Niego patrzeć, kiedy podejmujesz decyzję, chcesz na Niego patrzeć, kiedy idziesz spać, chcesz na Niego patrzeć. Czciciel Boga to jest człowiek, który poddaje swoje życie. E, Podpanowanie pod panowanie Jezusa, pod jego, pod jego spojrzenie, pod Jego uwagę, i Ty chcesz być człowiekiem, który jest uważny. Myślę, że uważność to jest cecha człowieka duchowego, człowieka, który ma być prawdziwym czczycielem Boga. Ty jesteś uważny na obecność Boga. I teraz, jeśli coś sprawia, że ty się. Oddalasz od Jego obecności, to Ty w tej uważności od razu to rozeznajesz, mówisz, ja tego nie chcę. Nie chcę wchodzić w tą relację, nie chcę wchodzić teraz w te rzeczy w moim życiu, może w jakieś szare strefy, w jakieś półprawdy, ponieważ to zabiera mi obecność Pana, to zabiera mi patrzenie na, na Niego, patrzenie w Jego oczy, to mi zabiera skupienie na Panu. I, i, I myślę, że to jest, to jest coś, co bardzo mnie dotknęło. I wiecie, kiedy wstałem rano wtedy i zacząłem przepraszać Pana Boga, otworzyłem Biblię na, na, na tak trochę chybił trafił, bo często lubię się modlić po prostu jakimiś krótkimi fragmentami słowa, które, które gdzieś otworzę. I otworzyłem fragment Biblii na niby przypadkiem, w psalmie 123 od pierwszego do drugiego wersetu. Chciałbym wam przeczytać ten fragment, bo to zdanie mnie bardzo dotknęło, szczególnie pierwsze, pierwszy wers. Do ciebie wznoszę moje oczy, który mieszkasz w niebie. Oto jak oczy sług są zwrócone na ręce ich Panów, tak oczy służącej na ręce jej Pani, tak oczy nasze ku Panu, Bogu naszemu. Ten pierwszy werset mówi, czym jest ta uważność. Ja bym ją nazwał adoracją, czym jest adoracja Boga w naszym życiu, w naszej codzienności. Do ciebie wznoszę me oczy, który mieszkasz w niebie. Ty chcesz przez cały swój dzień wznosić swoje oczy do Pana. Przez cały swój dzień chcesz wznosić swój wzrok ku Niemu. Chcesz wracać do niego myślą, chcesz wracać do niego przez, e, przez swoją uważność. To są takie momenty, wiecie, podczas dnia, kiedy często może jesteśmy zajęci, żeby się na chwilę zatrzymać, wznieść swój wzrok do góry, zamknąć swoje oczy i powiedzieć: Jezu, jestem z Tobą, albo po prostu powtarzać imię Jezus. Powtarzać imię Jezus i mieć uwagę, uważność całą swoją skupioną na nim. Zarówno wtedy, kiedy się dzieją trudne rzeczy i masz trudny dzień w pracy, trudny dzień w domu, by, by mieć takie momenty, by, by powiedzieć Jezu, ja chcę cię teraz adorować przez kilka sekund, przez kilka chwil, przez kilka minut. Być może... Potrzebujemy dzisiaj takich, takich chwil, żeby się zatrzymać dużo częściej niż do tej pory, ale też wtedy, kiedy przychodzi dobry moment, kiedy cieszysz się, kiedy jesteś w sytuacji, gdzie spełniają się Twoje marzenia, by nad tym wszystkim też dyscyplinować swoje serce i w takich chwilach, w których wszystko Ci wychodzi, w których Twoje marzenia się spełniają, powiedzieć Jezu, ja chcę i tak, żebyś był największym marzeniem mojego życia, największą radością mojego życia, największym spełnieniem mojego życia. Takie życie czciciela Boga wymaga dyscypliny duchowej, ciągłego stawiania Jezusa w centrum, ciągłego stawiania Jezusa jako tego, który jest pierwszy, który jest najważniejszy. I takich czcicieli szuka ojciec. I wiecie, kiedy stajemy się takimi ludźmi, uważności na Jego obecność każdego dnia, dzień po dniu, dzień po dniu, dzień po dniu gdzie nawet w Piśmie Świętym czytamy, że dzień i noc. Wpatruje się w Twoje słowo, dzień i noc adoruje Twoje słowa, kontempluje je. To jest, to jest, słuchajcie, klucz do sukcesu w życiu duchowym. To jest klucz do niesienia Jego obecności wszędzie, gdzie idziesz. Wtedy zaczynasz odbijać Jego chwałę. I to nam mówi też fragment ze, ze Słowa Bożego z drugiego listu do Koryntian, 3,18. My wszyscy z odsłoniętą twarzą wpatrujemy się w jasność Pańską. Kiedy adorujemy Jezusa, kiedy patrzymy na Niego, kiedy zaczynamy się modlić, ta jasność, której, o którą On bije, zaczyna bić w nasze oblicza, w nasze twarze. I jakby w zwierciadle za sprawą ducha pańskiego wpatrujemy się w tę jasność i coraz bardziej wtedy jaśniejemy, upodabniamy się do Jego obrazu, mówi Słowo Boże. Kiedy wpatrujemy się w oblicze Pana, Jego światłość zaczyna odbijać się. Na naszych twarzach. To jest ten obraz, jak Mojżesz, który schodzi ze spotkania z Panem i Jego twarz odbija chwałę pańską. I Słowo Boże mówi, że wtedy, kiedy patrzymy na Niego, kiedy Go adorujemy, zaczynamy, zaczynamy odbijać tę chwałę Pana, zaczynamy świecić Jego światłem i ludzie zaczynają doświadczać Jego obecności. Ostatnio miałem takie piękne spotkanie w, w pociągu, kiedy jechałem do moich znajomych do Torunia w okolice gdzie siedziałem naprzeciwko jednej kobiety, można nas ogląda, bo miała zacząć oglądać kwadransiki e, i, i, i wróciła, gdzieś, znaczy wróciła, bo gdzieś poszła na chwilę i kiedy wracała, e, ona mnie pyta, a pan jest jakimś takim misjonarzem czy kimś? Ja mówię, no można powiedzieć, mówi, tak czułam, tak czułam, bo mówię, było czuć jakąś taką dobrą, dobrą energię, ona to nazywała, ja to nazywam obecnością pana Boga. Są, są takie momenty, kiedy słuchajcie, niesiemy obecność Pana, kiedy gdzieś się znajdujemy, gdzie ludzie mogą, mogą doświadczać, mogą odczuwać Jego bliskości. Była taka historia o, o, o człowieku, który nazywał się Smith Wigglesworth, który jechał kiedyś pociągiem i miał swoją, w swoim zwyczaju taką adorację Pana, właśnie niedługie modlitwy, ale krótkie, a częste modlitwy. I kiedyś jechał pociągiem i wyszedł na swoje dziesięciominutowe spotkanie z Panem, adorację z Panem. Zamknął się w toalecie i patrzył na niego, modlił się. Kiedy wrócił do przedziału, nagle wszyscy, którzy byli w przedziale, zaczęli płakać i pytać go, kim ty, człowieku, jesteś, bo kiedy tu wszedłeś, my czujemy, mamy przekonanie o grzechu i my chcemy wyznać ci nasz grzech. Niesiemy obecność Pana w naczyniach, którymi jesteśmy, ale teraz od nas zależy, od tego, czy i ile będziemy wpatrywać się w tą światłość. Na tyle będziemy odbijać Jego, jego światłość w swojej codzienności. Mamy takiego człowieka we wspólnocie, który opowiadał mi kiedyś, jak, jak poszedł do, do, do sklepu i, a, i mówi, pojechałem na urlop, poszedłem do sklepu i kiedy wszedłem do sklepu i robiłem zakupy, kasjer za, nie znał mnie, nie wiedział, kim jestem i powiedział, wie Pan co, kiedy Pan wszedł do tego sklepu, tak, tak się tu dobrze, tak jasno się zrobiło w naszym sklepie. I to była okazja, żeby podzielić się Jezusem, Ewangelią o Jezusie, świadectwem o Jezusie. Zobaczcie, jak niewiele potrzeba, ale potrzeba dyscypliny w naszym życiu duchowym, by spotykać się z Panem, kiedy jest źle i kiedy jest dobrze, kiedy przechodzisz przez doliny trudne jakieś w swoim życiu, jak i wtedy, kiedy przechodzisz przez najlepszy okres swojego życia, by Jezus zawsze był pierwszy, by Jezus zawsze był w centrum, by Jezus zawsze był tym, który jest najważniejszy. I słuchajcie, o to chcę się dzisiaj z Wami modlić, aby to słowo stało się dzisiaj też naszym słowem, słowem, Bo Boże słowo stało się słowem. Które jest głęboko osadzone w naszym sercu, byśmy chcieli go adorować, byśmy chcieli na niego patrzeć każdego dnia. Kiedy idziesz spać, byś zasypiał z takim przeświadczeniem, że zasypiasz e, myśląc o nim. Kiedy wstajesz rano, byś wstawał myśląc o nim, byś przechodził przez dzień myśląc o nim, wtedy będziesz czcicielem Boga. Duchu Święty, o to Cię prosimy dzisiaj, byś dał nam swoją łaskę, byś nam pomógł Cię adorować, patrzeć na Ciebie, myśleć o Tobie byś sprawił, Panie, w nas, aby to wszystko, co dzisiaj zaśmieca nam nasze życie, sprawia, że nie patrzymy na Ciebie, a dorujemy wszystko inne dookoła, by to wszystko zajęło swoje dalsze miejsca w naszym życiu, abyś Ty wrócił na tron, byś wrócił jako pierwszy, jako pierwszy do naszego życia, Panie. Bądź tym, który jest pierwszy, bądź tym, który jest najważniejszy i sprawiaj, że kiedy będziemy na Ciebie patrzeć, byśmy zaczęli jaśnieć Twoim blaskiem, Twoim odbiciem, Twoją chwałą. O to Cię, Panie, prosimy, o to się modlimy i o to wołamy. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, niech tak się stanie. Trzymajcie się mocno, bądźcie błogosławieni i do zobaczenia już niebawem, gdzieś na żywo, a na pewno na chwałę mu, 24 i 5 sierpnia w Krakowie. Z Bogiem. Do zobaczenia.